Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie w trzecim odcinku filmu z serii Jak podnieść swoje wibracje. Dzisiaj chciałabym Was namówić do tego, żebyście nauczyli się bycia świadomym Waszych myśli. Jak to wykonać? W bardzo prosty sposób. Troszeczkę będzie to wymagało od Was więcej wysiłku, ale myślę, że warto, bo później, gdy będziecie stosować tę, stosować tę metodę na co dzień, będzie ona naprawdę dla Was prosta i będziecie potrafili w każdej sytuacji podnieść swoje wibracje i widzieć tylko i wyłącznie, wyłącznie pozytywne strony, aspekty danej sytuacji. Chciałabym, żebyście przez jeden dzień zauważyli, zanotowali nawet, jeżeli możecie, macie czas, zanotujcie sobie, jak wiele do siebie mówicie. Zauważcie, jak wiele, jak, jaki bogaty wewnętrzny monolog potraficie prowadzić. Ile tematów przez waszą głowę może się przewinąć. I zwróćcie uwagę, ile na, przez cały dzień jest myśli pozytywnych, a ile jest myśli podszyte, podszytych lękiem, strachem, zmartwieniami i tak dalej. Chciałabym, żebyście te wszystkie negatywne myśli w miarę możliwości sobie wypunktowali, tak? Czyli dziś martwiłam się o to czy o tamto, dziś poczułem się źle z takiego i takiego powodu i yy, ale nie zagłębiajcie się w szczegóły. Dlaczego? Yy, nie pogłębiajcie jeszcze yy, tych, tego złego samopoczucia. Wypunktujcie tylko sobie. Na następny dzień z kolei spróbujcie z każdej takiej złej, negatywnej myśli, z którą sobie wypiszecie na kartce, wyjść w pozytywną, czyli zamienić tą, tę sytuację w pozytywną, ale również przez wewnętrzny monolog. Na czym to polega? Chciałabym, żebyście, tak naprawdę to jest taki trzyetapowy, trzyetapowy proces. Pierwszym krokiem jest wychodzenie z tej negatywnej myśli w sposób ogólny, czyli nie zagłębiamy się w szczegóły, nie wnikamy za głęboko w to, co nas boli, po to, żeby nie przyciągnąć jeszcze więcej złych emocji i złych uczuć. Drugim etapem jest przejście w stan pozytywny, ale też taki ogólny. A trzecim krokiem jest zagłębić się w ten, te pozytywne uczucia, emocje jeszcze bardziej, z dokładnymi szczegółami. Na czym to może polegać? Załóżmy, że zdenerwowałam się z powodu jakiejś niezapłaconej raty. Niech tak będzie. Zapomniałam, dostałam wezwanie do zapłaty, jestem zdenerwowana z tego powodu. Jak powinien wyglądać mój wewnętrzny monolog? Oczywiście przyłapałam się, że zaczynam się denerwować, że wewnętrznie źle, źle się czuję.
I w tej chwili wychodzę z tego, z tych nerwów, które mam w sobie i mówię do siebie, no dobrze, no raz nie zapłaciłam raty, no przecież się nic nie stało. Za chwilę zapłacę, jeżeli bank mi naliczy jakieś odsetki, również to zapłacę. Będę miała w tej chwili dobrą lekcję, żeby zawsze pamiętać, może spiszę sobie gdzieś to na kartce, tak żeby zawsze widzieć, może spiszę sobie w telefonie, żeby zawsze pamiętać, że trzeba zapłacić ratę regularnie, w, na czas. To jest bardzo dobra lekcja dla mnie. Teraz czuję się o wiele lepiej, bo na pewno się to wydarzyło po to, żebym pamiętała, a być może już następnym razem zapłacę dwie raty, będę miała więcej pieniędzy, żeby szybciej spłacić mój kredyt. Czuję się fantastycznie z tym, czuję się doskonale z tą lekcją, którą właśnie przeszłam, bo mobilizuje mnie ona do tego, żebym bardziej dbała o swoje finanse, żebym bardziej pilnowała moich pieniędzy i to jest doskonała lekcja dla mnie. Jestem szczęśliwa, że mogłam taką drogę przejść. To jest oczywiście przykład, być może mocno wyolbrzymiony, ale chciałabym, żebyście wiedzieli, nad czym to polega. Czyli wychodzimy z tych negatywnych myśli, nie zagłębiając się w nie, nie przeżywając tego coraz głębiej i coraz mocniej, natomiast przechodzimy w pozytywne i w te pozytywne myśli zagłębiamy się, żeby tak jak kula śnieżna, każda dobra myśl przyciągnęła kolejną dobrą, pozytywną myśl. Kochani, ta metoda jest fantastyczna, ponieważ zaczynacie być świadomi waszych myśli i zaczynacie kontrolować je w ciągu dnia i nie pozwalacie siebie sprowadzić w niskie wibracje, które pogłębiają tylko wasze nerwy, strach i obawy. To jest też metoda, nawet nie tyle, żeby, znaczy ona polega na tym, żeby podnieść emocje, wibracje, ale to jest bardzo me-, dobra metoda na wszelkie lęki, wszelkie strachy, wszelkie stany depresyjne nawet, z których możemy, z którymi możemy sobie fantastycznie poradzić. Musicie uwierzyć w to, że my w sobie mamy fantastyczny mechanizm do samouleczania. To są nasze myśli, to są nasze uczucia. Jedyne, co trzeba zrobić, to być świadomym. I naprawdę nie potrzeba nikogo, kto ma siedem tytułów przed swoim imieniem i nazwiskiem, żeby spra- stał się cud, żebyście wyzdrowieli, uzdrowi-, uzdrowili się. Wystarczy wasza świadomość, wystarczy wasza praca. My jesteśmy zaopatrzeni w wszelkie potrzebne narzędzia do tego, żeby się dobrze czuć, żeby się uzdrawiać i żeby być szczęśliwymi. Musimy tylko w to uwierzyć. Musicie uwierzyć przede wszystkim w siebie, że w was jest olbrzymia moc. Kochani, ta metoda pochodzi z książki Proś, a będzie ci dane. Estera, Esther i Jerry Hicks. Fantastyczne małżeństwo, którzy zdaje się są, byli pionierami wprowadzającymi prawo przyciągania. W tej książce są zawarte również inne metody na poprawę samopoczucia, jak wychodzić z tych najniższych emocji, uczuć, z depresji do miłości, do miłości bezwarunkowej przede wszystkim, do zaufania, do szczęścia i radości i do takiego życia, o jakim zawsze marzyliście. Bardzo Was serdecznie zachęcam do zakupienia tej książki i do przeczytania. Jeśli macie w tej chwili czas, to skorzystajcie. Mam nadzieję, że ta metoda Wam się przyda. Mam nadzieję, że Wasze wibracje codziennie rosną, że potraficie już zastosować to, to co do tej pory mm, wprowadziłam. Pamiętajcie również, że po tym wszystkim, jak już będziecie potrafili, nawet na, próbując mówić do siebie pięknie, żebyście byli sobie wdzięczni za to, co dla siebie robicie, ponieważ poczujecie się wtedy kochani sami przez siebie. Poczujecie miłość do siebie. Za to, jak walczycie o siebie, za to, jak siebie kochacie, za to, jak stawiacie siebie na nogi. Wdzięczność, o której mówiłam w drugim filmie, jeśli nie oglądaliście, to, to zachęcam Was serdecznie, jest potężnym, magicznym uczuciem, które przyciąga do nas jeszcze więcej pozytywnych, cudownych wydarzeń. Kochani, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie, dbajcie o siebie i codziennie, jeśli tylko możecie, walczcie o siebie, o swoje dobre samopoczucie, o swoją radość, szczęście i miłość. Pamiętajcie, że jestem dla Was. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam serdecznie do kontaktu. A zachęcam, żebyście odwiedzili mój kanał na YouTubie, gdzie znajdziecie dużo, myślę, filmów już, um, które pomogą Wam um, przebudzić tą Waszą świadomość do takiego pięknego, świadomego życia na co dzień. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się zdrowo. Do usłyszenia.